I jest od razu pięć osób i dwa lajki, no to jest hit. Hit od razu jest lepiej niż wczoraj. Widać mnie? Widać, jakiś taki jestem różowy. Może troszkę to rozjaśnimy tego gościa. Mm, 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 mm. Momencik, tylko jeszcze wejdę do pokoju reżyserskiego, żeby czytać komentarze z ekranu komputera. Na żywo. Jestem w pokoju reżyserskim. Kosmiczny pomarańcz już ma trzy głosy. Nie, trzy głosy są w ankiecie. Dwa na kosmiczny pomarańcz. Look at this. Look at this. Sześć osób ogląda live'a. No i co, podsumowuj- podsumowujemy znowu tego, te nowości Apple'owe, bo mam tu jeszcze kilka rzeczy, o których chciałem wczoraj wspomnieć, ale nie zdążyłem, między innymi te akcesoria nowe, które Apple udostępniło w dosyć drogich cenach, bo etui powiedzmy na iPhone'a kosztuje jakieś trzy stówki teraz. Przynajmniej paski nie podrożały na Apple Watcha, bo dalej kosztują dwieście, te najtańsze. Notatki. Bum. Nie to. Nie to kliknąłem. Okej. Okej, okej, okej. A i przy okazji wyszła też już e, ostatnia chyba beta, beta ta Golden Master Release Candidate, oni chyba teraz to nazywają. E, I w tej becie jest fajna funkcja, nie mogę tam Wam teraz tego pokazać, bo streamuję właśnie z iPhone'a, ale jeżeli jest, taka, jest takie ustawienie, że można sobie kolor tych szklanych ikon, które teraz będą w iOS dwadzieścia sześć, tam od przyszłego tygodnia będzie iOS dwadzieścia sześć dostępny, to te szklane ikony będą mogły teraz być automatycznie pod kolor samego urządzenia, czyli jakby soft już wie, jakie to, to jest urządzenie, a dodatkowo można też ustawić, że te ikony będą pod kolor etui z MagSafe, które się zakłada na iPhone'a, czyli jak mamy, nie wiem, różowego iPhone'a, a niebieskie etui, to jeżeli ustawimy to ustawienie, że dostosowuje się do koloru etui, no to zakładamy różowe etui i bum, całe, całe ikonki wszystkie w systemie stają się różowe, takie szklano-różowe i to działa pewnie we wszystkich kolorach, no ale oczywiście pewnie tylko na akcesoriach bezpośrednio od Apple, czyli nie będzie to pewnie działać z zamiennikami, chociaż jestem bardzo ciekawy, czy, czy będą jakieś firmy, które będą w stanie to podrobić, albo czy Apple w ogóle będzie to jakoś licencjonować, że nie wiem, kupimy sobie etui Belkina i tam będzie widać wtedy, będzie się to zmieniać razem z, Teraz <laughs> dupa, sram na to. No i super, o to chodzi, trzeba być wyluzowanym. Etui będzie się zmieniać <laughs> pod kolor właśnie, ikonki będą się zmieniać pod kolor samego etui. iPhone Air, iPhone Air, iPhone Air nie siedemnaście R ma baterię trzy tysiące sto czterdzieści dziewięć miliamperogodzin, a iPhone szesnaście, siedemnaście Pro będzie miał baterię cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa miliamperogodziny, więc niedużo mniejsza jest ta bateria, mimo że ten iPhone jest o tyle dużo cieńszy i lżejszy i podejrzewam, że będzie to jakieś, nie wiem, dwie trzy godziny w, w ciągu dnia mniej. Wciąż nie wiem, ile kosztuje ten, to ten powerbank, w sensie ile kosztuje, wiem, kosztuje pięćset złotych, ale ile ma baterii, chyba tam nie wspomnieli, zaraz zobaczymy w sklepie. iPhone, don, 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 don. Akcesoria. iPhone. Denis, czy AirPods Pro trzy są dużo lepsze od dwójki? No są moim zdaniem dużo lepsze, no bo mają, mają te wyciszanie dwa razy lepsze od, e, od dwójek, mają te gąbeczki teraz pięć chyba rozmiarów w ogóle w zestawie, plus te gąbki też są takie bardziej, nie są tylko, w sensie te gumki nie są puste, tylko mają w środku też takie poduszki, jakby gąbkę właśnie, żeby jeszcze bardziej wyciszy-, wyciszyć to ucho. Mają to właśnie mierzenie pulsu do, podczas treningów, tylko podczas treningów, tak jak w Powerbeatsach Pro dwa. <laughs> Już Cię lubię, Ryśku. Ja już też Cię lubię za te komentarze. Kiedy materiał o AirPods? Nie wiem, nie wiem kiedy. Muszę je najpierw dorwać. Chciałbym jak najszybciej, ale czy uda się je dorwać szybko? Nie wiem, zobaczymy. Co jeszcze mają AirPods? Czekajcie, czy co jeszcze mają AirPods Pro trójki takiego lepszego niż dwójce? O wkładkach powiedziałem, lepsze, yy, lepsze wyciszanie, to jest ten, ten bardzo ciekawe. Aha, no grają osiem godzin na jednym ładowaniu, więc to jest akurat super, że już chyba nie sześć, tylko osiem, więc zawsze dwie godzinki lepiej, nie trzeba ładować tak często, chociaż i tak to jest moim zdaniem dobry wynik i dopiero nigdy w sumie bardzo rzadko trzymam tak długo słuchawki w uszach, już częściej, wcześniej mi się zmęczą uszy niż, e, niż muszę wyjąć je do ładowania, więc i tak jest ok. <laughs> Aha, jeszcze AirPods Pro trójki mają mieć, jak to się nazywa, tłumaczenie, live, trans-, live translation. Nie wiem, czy to będzie działać po polsku.
I w Polsce w ogóle, ale jeżeli to będzie działać, no to, no to już nie trzeba zaraz się będzie uczyć języków, no bo słuchawki będą nam wszystko mówić od razu na żywo, jeżeli ktoś coś do nas mówi i jeżeli, biorąc pod uwagę to, że są to chyba jedne z najbardziej popularnych słuchawek, to jeżeli będziemy rozmawiać jeszcze z kimś, kto ma takie słuchawki, albo nawet jeżeli, nie wiem, boimy się rozmawiać w innym języku, to możemy mieć dwie takie pary słuchawek i pożyczać komuś i rozmawiać po prostu z tłumaczeniem na żywo. To jest super. Dużo lepsza jest wodoodporność, chociaż moim zdaniem tutaj nie jest to potrzebne w słuchawkach, no bo to i tak nie jest taka wodoodporność, żeby pływać w tych słuchawkach, no ale są lepsze przynajmniej jeżeli chodzi o właśnie, jeżeli ktoś się dużo bardziej poci albo chce, nie wiem, biegać i dopadnie go jakaś ulewa, więc nie trzeba będzie już tych słuchawek jakoś specjalnie o, o nie dbać czy je chować, więc tutaj to jest spoko. Ponoć bas jest też lepszy i wokale, więc zobaczymy. Mierzenie pulsów to mówiłem tylko podczas treningów niestety i ten Workout Buddy, nie wiem, czy on będzie też w Polsce od razu działał, chyba na razie nie działa to na Apple Watchu moim przynajmniej, przynajmniej jeżeli to testowałem, ale nie testowałem tego jakoś super mocno. Dostępne będą dziewiętnastego września za tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Można je zamawiać już od wczoraj, więc jeżeli ktoś chce je kupić, to, to niech kupuje. Ale też są plotki, że będzie następna generacja chyba w przyszłym roku i ona będzie miała jeszcze większe, yy, będzie to jeszcze większy upgrade, więc tutaj jestem bardzo tego ciekawy. Czekajcie, włączę jeszcze sobie tutaj czat. Look at this, mają nas gdzieś i to jest prawda. To jest prawda, nie ma polskiej Siri. Wciąż. dwanaście osób na live. No wczoraj było więcej, wczoraj było więcej. Ale zobaczymy. Mówili mi dzisiaj na szkoleniu, że pół godziny live to jest takie minimum, więc zobaczymy. Jeżeli przyjdzie więcej osób, to pogadamy więcej, dłużej. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie. Tu mam taką ściągawkę odnośnie wszystkich iPhone'ów. Wszystkie mają już teraz sto dwadzieścia herców, więc już ci, co narzekali, że ma tylko sześćdziesiąt, no to odpadł ten argument. Wszystkie mają trzy tysiące nitów jasności. Wszystkie są oprócz Aira z aluminium. Tutaj mam błąd, bo na tej grafice jest iPhone siedemnaście Air, a on się nazywa iPhone Air. Eee, siedemnastka ma chip A dziewiętnaście, a wszystkie pozostałe A dziewiętnaście Pro. I siedemnastka ma osiem gigabajtów RAMu, jeżeli to kogoś interesuje, a reszta ma po dwanaście gigabajtów RAMu. Wszystkie mają też osiemnastomegapikselową kamerę z tym center stage z przodu. Wszystkie mają czterdzieści osiem megapikseli na każdym obiektywie, w każdym, w każdym aparacie. O ile stanieją inne iPhony.
O ile stanieją inne iPhony? No myślę, że tak do tysiąca pewnie stanieją. Zobacz, czekaj, szesnaście ile teraz kosztuje na stronie Apple? trzy, cztery, trzy pięćset kosztuje szesnastka. Podejrzewam, że w jakimś elektromarkecie zaraz będą po trzy tysiące albo taniej, więc e, będzie trzeba polować. No i też ludzie będą zaraz wymieniać używane swoje iPhony, bo pewnie będzie też spora grupa osób, które wymieniają iPhony co roku i takie zaraz się pojawią jakieś w dobrym stanie, niecały, niecałoroczne iPhony, więc będzie można coś upolować. Mm, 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 mm. szesnaście E. Nie pamiętam, ile on wcześniej kosztował, ale teraz kosztuje trzy tysiące. No to nie, no to ja bym chyba jednak polował na szesnastkę zwykłą i gdzieś ją dorwać w jakimś elektromarkecie, bo pewnie będą, będą jakieś promki. Jak jeżeli na Apple kosztuje trzy i pół, no to w elektromarketach czy jakichś resellerach zaraz będą lepsze ceny. Czy warto wymienić Watch S E dwa na nowy S E trzy? Bardzo dobre pytanie i w sumie zobaczmy na stronie Apple, porównajmy sobie, czym one się dokładnie różnią, bo też nie pamiętam, zawsze miałem troszkę z tym S E, byłem do tyłu, jeżeli chodzi o specyfikację, ale wiem, że ten S E trzy jest bardzo dobrze wypasiony, jeżeli chodzi o ten podstawowy model, więc zaraz zobaczymy, czy jest tu gdzieś porównanie. Dobra, szybciej to wyszukam. Apple Watch, porównanie modeli i zobaczmy S E trzy z S E dwa, S E trzy. Jeszcze dajmy jedenastkę do tego. Koperta jest taka sama. Wyświetlacz teraz mamy Always On Retina do tysiąca nitów. Tutaj też w poprzednim też było do tysiąca nitów, ale bez tego Always On, czyli zawsze włączonego. Z pulsem jest tak samo. Powiadomienia o zbyt wysokim lub niskim tętnie, powiadomienia o arytmii tak samo, powiadomienia o niskiej sprawności cardio. To samo, monitorowanie snu tu jest lepiej, bo jest monitorowanie snu, powiadomienia o bezdechu sennym i wynik snu. Tutaj nie ma tego powiadomienia o bezdechu sennym w dwójce. Apka parametry życiowe oczywiście też zbiera więcej danych, czyli tętno, częstotliwość oddechów, temperatura nadgarstka i długości snu. Ok, czyli ma też temperaturę, dwójka nie miała termometru. Śledzenie cyklu z szacowaniem czasu owulacji na podstawie wcześniejszych danych i monitorowanie właśnie temperatury. Tutaj jeżeli chodzi o S O S, to jest to samo. Wodoodporność taka sama do pięćdziesięciu metrów. pięć G ma S E trzy, nie wiem, czy to jest aż tak ważne.
Moim zdaniem nie. Chip S dziesięć kontra S osiem. Gest kołysania dłonią i gest dwukrotnego stuknięcia palcami. To jest super funkcja i nie ma tej funkcji w S E dwa. Czyli to, wiecie, klikacie sobie i nie trzeba tutaj, jak dzwoni Wam na przykład budzik, to kliknie, nie musicie tu klikać drugą ręką, tylko pyk, pyk, albo coś machniecie ręką i Wam się wyłączy jakieś powiadomienie, albo przejdziecie dalej, więc to jest super, nie, nie zawsze masz dwie ręce wolne. Bateria taka sama do osiemnastu godzin i do trzydziestu dwóch godzin w trybie niskie zużycie energii dla S E trzy, którego Apple mówi, że S E dwa tego nie ma. I szybkie ładowanie też jest w S E trzy, którego nie ma w dwójce, czyli w czterdzieści pięć minut da się doładować do osiemdziesięciu procent baterii nawet, a można po piętnastu minutach mieć do ośmiu godzin pracy na baterii, więc to jest spory plus względem S E trzy. No i co? I reszta jest taka sama. Chip oczywiście nowszy. sześćdziesiąt cztery gigabajty ma S E trzy, a S E dwa trzydzieści dwa gigabajty. Szczerze mówiąc, jest to dla mnie bez znaczenia. Nawet nie wiem, ile mam zajęte na moim Ultra. Nawet nie wiem, chyba ma trzydzieści dwa w ogóle Ultra ten jedynka, więc to jest jakby, nie wiem po co jest to. Wszystkie apki, które mam, i tak się zmieszczą na tym iPhone'ie, więc tutaj tego jakby nie odczuwam. Czujniki są te same. Conocne monitorowanie temperatury nadgarstka w S E trzy, w S E trzy, a reszta, reszta to samo. O, lepsze szkło, bardziej odporne na pęknięcia niż w poprzedniej generacji. Cztery razy bardziej odporne. To jest w sumie plus. Duży plus. I to tyle. I cena oczywiście się różni. Od tysiąca dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych za G P S i od tysiąca czterystu za wersję G P S plus z modemem. Ciekawe, że piszą na polskiej stronie cellular, celular, a nie z łącznością pięć G, czy tam z łącznością komórkową. Czekajcie, bo mi czat uciekł. Muszę w osobnym oknie sobie go dać. Boom. Powiedz, Lukadys, powiedz mi jeszcze, jak to teraz będzie wyglądało z premierami, bo ma się coś zmienić. Coś tam było mówione, że ma się zmienić od osiemnastek, że najpierw będą na przykład osiemnaście Pro pokazane we wrześniu, a zwykła osiemnastka będzie dopiero chyba na wiosnę następnego jeszcze roku, czyli dwa tysiące dwudziestego siódmego, ale trochę mi się w to nie chce wierzyć. Zobaczymy, w ogóle będzie coś namieszane, no bo Apple szykuje też składany telefon tego Folda, więc pewnie tu się też trochę zmieni.
Ale to jeszcze rok przynajmniej, więc <clears throat> nie, nie, nie czekam na to też. Dobra, porównajmy. Tu mam iPhony. Aha, akcesoria chciałem pokazać. iPhone siedemnaście. Spektakolor, spektakularne kolory są iPhone'a po prostu. O, klasę energetyczną nawet pokazuje tutaj, chyba Unia wymusiła, żeby pokazywało na stronie klasę energetyczną nawet telefonów. Ciekawe, ciekawe. Akcesoria iPhone. Mamy nowe akcesoria etui, przynajmniej Tech, TechWoven teraz tak się nazywa, bo wcześniej było ty, Woven coś tam, nie pamiętam jak się nazywało, ale te etui były bardzo jakby, które miały zastąpić skórę, były bardzo zgnojone w ogóle przez wszystkich, bo się bardzo brudziły i tak brudziły, że nie dało jej się w ogóle łatwo jakoś umyć i tak dalej, więc Apple po cichu wygasiło to i zrobiło jakąś nową technologię, teraz nazywa się to TechWoven, a, czyli takie coś bardziej taka, nie wiem, tutaj jest jakby jakiś bardziej szorstki materiał i po bokach jest trochę plastiku czy silikonu, też jest to takie, nie jest to takie gładkie, tylko jest jakaś struktura na tym. Tutaj jest na dole zapięcie na, na paski, ten nowy pasek na, na ciało, crossbody strap, chyba on się nazywa, zaraz go pokażę. Sama etui w pięciu kolorach, ale cena trzysta dziewiętnaście złotych, moim zdaniem trochę przesada. No i tu mamy ten pasek na ramię, o, pasek na ramię. I tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście kolorów. dziesięć kolorów. Pasek na całe ciało, on też jest taki magnetyczny, tutaj można sobie dostosować łatwo jego długość. Szkoda, że tego w sumie nie pokazali. Pyk, są dodatki, fajny napis. Okej, nie ma. Mało bardzo zdjęć tego jest. Fajna telewizja. Denis, jak myślisz, czy w związku z ostatnimi sytuacjami, czyli prawdopodobieństwem osłabienia się złotówki w tym samym droższym dolarem, czy to wpłynie na cenę, czy jednak już to przewidzieli? Nie osłabiła się złotówka, raczej dolar jest teraz słaby. Kurs dolara trzy sześćdziesiąt cztery dolar kosztuje, więc raczej jest niski dolar, więc teoretycznie jeżeli już, to powinny potanieć iPhony, ale no nie potaniały, tylko podrożały tak naprawdę, bo wszystkie mają teraz dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, no i... Aha, z siedemnastki nie podrożały, siedemnastki są w tej samej cenie, mają dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, ale za to podrożały wersje Pro i Pro Max, ale za to zaczynają się też od dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów, więc nie można już kupić tańszego modelu ze sto dwadzieścia osiem giga, jakby ktoś chciał, tylko trzeba już kupić droż, drożej po prostu nowego iPhone'a. Od pięciu chyba osiemset seria Pro kosztuje, więc kurczę, znowu wyszedłem z komentarzy. Jestem. dwadzieścia dwie osoby oglądają live'a.
Mamy też o takie etui. To jest klasyczny ten silicone case, to na akurat na Aira, który w ogóle Air ma cały, cały Air, cały w ogóle sprzęt, jeżeli chodzi o Aira, wszystko jest tutaj. To jest całe wszystko bateria, a tutaj mamy cały jakby komputer, który jest odpowiedzialny za, za Aira, czyli w tej wyspie. Nie wiem, jak oni to zmieścili. Nowe portfele z Fine... Nie, to nie są nowe. A nie, nowe. Fine Woven. To jest chyba właśnie ten materiał, który wcześniej był w tych dziwnych etui, które się bardzo brudziły, więc podejrzewam, że te portfele również się mogą tak brudzić. Jeżeli to jest to dokładnie, bo nie pamiętam, czy to akurat było to. Ok, dużo, dużo nowych etui. Wszystkie mają te zapięcie właśnie na pasek na dole teraz. To jest na szesnaście E akurat. No i jest ten o, akumulator MagSafe, ale nie wiadomo. Przede wszystkim powiększa zapas energii iPhone'a Air aż o sześćdziesiąt pięć procent, czyli ma jakieś, nie wiem, tysiąc siedemset do tysiąc osiemset miliamperogodzin i pasuje przynajmniej wielkościowo tylko do iPhone'a Air. Prawdopodobnie będzie dało się naładować nim inne iPhony albo inne telefony z tym Qi dwa, bo to będzie na MagSafe'a najprawdopodobniej, ale nie będzie, będzie wystawał prawdopodobnie z iPhone'a Pro czy z iPhone'a siedemnaście i innych mniejszych modeli. Może na iPhone'ie Pro Maxie będzie to jakoś wyglądać, chociaż chyba nie, no bo o, tutaj jest przecież w Pro Maxie w tym miejscu przecież wyspa jest większa, więc możliwe, że on nie będzie pasował, bo wyspa będzie przeszkadzać, więc może być ciężko. Szkoda, że nie ma właśnie tego MagSafe'owego portfelika do, znaczy powerbanka do pozostałych modeli, bo bardzo lubię ten produkt. pięćset złotych on kosztuje. Dobra, co jeszcze? Workout Buddy. Apple Watch jedenaście dostanie właśnie nadciśnienie, czyli okrojone takie nadciśnienie, bardziej powiadomienie, jeżeli będziemy mo-, mieli możliwość y, nadciśnienia, więc tutaj nie spodziewałbym się, że to będzie jakieś super, chociaż prawdopodobnie może komuś uratować tyłek, jeżeli wykryje, że ktoś ma nadciśnienie, to może pomoże mu to w tym, żeby wybrać się do lekarza i faktycznie zbadać. Może ktoś będzie, ktoś chory na ciśnienie, o którym chory na ciśnienie, o czym nie wie, być może będzie wtedy mógł pójść do lekarza. Wykrywanie upadku i temperatura to było. Poll. Na AliExpress na pewno dorobią takie portfele ładujące i do każdego modelu Pro i siedemnaście zwykłego. Pewnie tak, pewnie dorobią.
Czy dzisiaj jest jakiś mecz? Że tak zapytam. dwadzieścia pięć osób, dwadzieścia pięć osób weszło, zadawajcie pytania. iPhone siedemnaście Pro Max będzie miał teraz możliwość pojemności dwa terabajty. Nie wiem, komu to potrzebne. Zwłaszcza pod uwagę, biorąc pod uwagę, że jest iCloud. Chyba dla kogoś, kto nie ma, kto nie żyje w Polsce, bo w Polsce jest tak dobre pokrycie pięć G i L T E, że tak naprawdę ta synchronizacja działa tak super, że nie widzę potrzeby w ogóle brania takich dużych pojemności, no ale może komuś się taka przyda. Kim jesteś? Czy jesteś rudy? Ile masz lat? Czy masz dzieci? Czy masz żonę? Żonę? Nie, no gdzie żonę, dzieci? Przecież ja mam dopiero dwadzieścia jeden lat. Czy jesteś rudy? <laughs> Nie, jestem y, brunetem. Trochę więcej siedzisz w Apple niż ja. Powiedz, jak mogę funkcjonować z Apple Watchem bez iPhone'a, a mając MacBooka i tablet i oczywiście Samsunga z Androidem. Nie da się. iPhone tylko, iPhone tylko, Boże. Apple Watch działa tylko z, yy, z iPhone'em, więc tutaj nie da się tego, nie da się zsynchronizować w ogóle z Androidem Apple Watcha, z tego co kojarzę wciąż i chyba, nie, chyba to się nigdy nie zmieni, chyba że Unia <laughs> będzie kazała i Apple zrobi coś takiego, ale nie, nie sądzę. Ale da się, chociaż nie, bo nawet chyba aktywować Apple Watcha się nie da, jeżeli nie masz iPhone'a, więc bo tak pomyślałem sobie, że można przecież kupić Apple Watcha, go aktywować i używać bez telefonu kompletnie, no ale to trochę bez sensu, jakby wyklucza bardzo dużo funkcjonalności. Można ewentualnie kupić sobie Apple Watcha i synchronizować go z, z iPhone'em kogoś innego, chociaż to też nie ma za dużo sensu, więc lepiej chyba, jeżeli masz Androida, to chyba lepiej kupić jakiś zegarek, na, który będzie z nim współpracował, jakiegoś, nie wiem, Samsung Watcha, bo masz, mówię, że masz Samsunga, no to jeżeli masz Samsunga, no to jakiegoś Galaxy Watcha i wtedy posynchronizować to i używać Galaxy Watcha, a tak to niestety, ale iPhone, y, Apple Watch z Androidem nie będzie działał, nie będzie się synchronizował.
W ogóle zabrakło mi paru rzeczy na tym, na tym live'ie, nie na tym live'ie, tylko na tej konferencji wczorajszej, jak chociażby właśnie polskiej Siri. Myślałem, że będzie coś z HomePodami pokazane, myślałem, że e, funkcje, które już są na iPhone'ie, jak chociażby te tłumaczenia tekstu piosenek, że będą też, nie wiem, rozwinięte, że to jakoś pójdzie szybciej. Podejrzewam, że dopiero za rok, gdzieś pewnie w przyszłym roku na W W D C pokażą, że Siri będzie działać, albo może coś zamiast Siri będzie działać po polsku i we wszystkich już językach, jakie w ogóle są na świecie, no bo jeżeli, jeżeli tego nie będzie już w przyszłym roku, no to, to Apple będzie naprawdę w dupie, no bo to już wszyscy, wszyscy mają każdy język, ChatGPT, wszystko, wszystko jest. dwadzieścia pięć mega, dwadzieścia pięć watowe ładowanie MagSafe Charging. No i ta komora chłodząca. Lipa. Dostałem serduszko od kogoś. Ok, będę zmykał za chwilę, jeszcze pięć minut. Wczoraj było dwieście osób, wczoraj chyba było większe zapotrzebowanie na takie informacje o tych nowych iPhone'ach. Co jest super w iPhone'ie tym siedemnaście Pro, to ten kolor na żywo wygląda super, tutaj na tych zdjęciach nie wygląda tak super. Ale no już były filmy jakichś youtuberów, instagramerów i innych jakichś <clears throat> ludzi. Pracuję w supporcie Apple i lepiej nie dzwońcie, pozdrawiam. Ale gdzie mamy nie dzwonić? Do ciebie? Damian Pożybut. Rozwiń, Damian, rozwiń swoją myśl. A ja włączę iPhone'a, iPhone'a siedemnaście Pro. Tego bardzo fajna w ogóle tapeta jest do niego, która pasuje do tego Liquid Glass. Jeżeli się odblokowuje ekran, no to tak fajnie jakby widać ten efekt na tej tapecie. Nie wiem, czy ona tu będzie pokazana. Tutaj jest, o, pokazane ta tacka z tym chłodzeniem cieczą, czyli wodą tak naprawdę najprawdopodobniej. Nie ma tego. O. Pomarańczowy iPhone. Hit. W ogóle strasznie mało kolorów, no bo jest tylko pomarańczowy, niebieski i srebrny, więc bardzo mało. Już ludzie narzekają, że nie ma czarnego na przykład, który zawsze był czy jakiś space gray albo czarny. Porównanie z iPhone'em piętnaście Pro zobaczymy. pięćdziesiąt procent szybsze G P U, dwadzieścia procent szybsze C P U. Nawet osiem godzin więcej odtwarzania wideo na iPhone'ie siedemnaście Pro, ale tu jest gwiazdka jakaś, więc to nie jest chyba porównanie do piętnaście Pro i nawet czternaście godzin więcej odtwarzania wideo na iPhone'ie siedemnaście Pro Max. Czekajcie, zobaczymy w porównaniu do którego telefonu. W porównaniu z... z czekaj, dwójka to była? Gdzie to było?
Dziewiątka. Dziewiątka. Okej, nie ma, nie ma tutaj nawet napisane w porównaniu do jakiego telefonów się tu odnoszą. Ale okej, dobra, może faktycznie ta bateria będzie dużo lepsza. Dlaczego wycofali się z tytanu? Mi się wydaje, że mimo tego, że tytan jest dużo mocniejszy niż aluminium, to wycofali się chyba tylko dlatego, bo aluminium lepiej odprowadza ciepło i chyba bardziej im zależało na tym, żeby ten iPhone jednak się tak nie grzał. A, cześć Dominika, żeby ten iPhone się tak nie grzał i po prostu z aluminium, mimo że jest bardziej miękkie, to lepiej odprowadza to ciepło i mimo że jest to w ogóle komora do chłodzenia, to z aluminium jeszcze połączeniem i z tym, z tą ceramiką z tyłu prawdopodobnie będzie duża różnica, jeżeli chodzi o grzanie się iPhone'ów tych Pro. Więc to jest chyba moim zdaniem tylko, tylko i wyłącznie dlatego. O, śmiesznie, mam tu napis, na iPhone'ie mam napisane, że Dominika powiedziała hi, bo mam po angielsku system, a po, tutaj na komputerze mam cześć, czyli automatyczną wiadomość. Ok, będę kończył. Będę kończył. Będę robić na pewno recenzję iPhone'a siedemnaście Pro. Jeżeli się uda, no to resztę modeli też. AirPods trójki Pro też prawdopodobnie. Ale to jeszcze z miesiąc pewnie. Bo nie chcę też robić od razu tylko jak je dostanę, tylko chcę się nimi chwilę pobawić. Więc tak. Dzięki za tego live'a spokojnego. Jednak wczoraj było dużo większe zainteresowanie. A, no i czekamy na Apple Intelligence w Polsce, czekamy na te wszystkie funkcje i czekamy na polską Siri. Kończymy. Dziękuję bardzo. Hej!